Hejka, Zbrojson z tej strony, witam was e, w kolejnym omówieniu patcha. E, Wczoraj było omówienie tego, co się dzieje na P B E i e, set osiem i pół, ale no nie zapominajmy jeszcze, że mamy jeszcze e, set ósmy na live serwerze i to będzie omówienie patcha, który już jest. E, ja no nie wyrobiłem się wczoraj z wszystkim e, i nie udało mi się nagrać tego dla was wcześniej. Też e, wczoraj e, był film z omówieniem właśnie tego midsetu, tego osiem i pół. E, ale przepraszam was e, za to, że jest ten jeden dzień spóźnienia, ale jest też omówienie patcha, który jest w tym momencie na live'ie. E, to będzie patch ostatni, e, jeśli chodzi o set ósmy. E, na tym patchu się wszystko skończy i za dwa tygodnie, tak jak już wam mówiłem, wchodzi midset, wchodzi e, set osiem i pół, więc tak to wygląda. E, zapraszam do oglądania. Więc zacznijmy może od tego, co będzie dodane w tym e, patchu. Coś, co już było, tylko że po prostu nie na kliencie, czyli taki team planner, e, takie urządzenie, które będziemy mogli sobie w trakcie gry, ale też e, przed grą, e, po prostu e, złożyć taki komp, e, żeby zobaczyć, jak tam synergie nam się łączą i tak dalej. Raczej dla takich e, nowszych graczy, graczy, którzy jeszcze nie, nie ogarniają tak dobrze, ale generalnie to jest po prostu funkcja, która, e, która była już na jakimś lolchessie czy na różnych innych stronach internetowych. Teraz będzie to po prostu wbudowane w grę również, także taka spoko e, quality e, zmiana dla, dla graczy, którzy, którzy jeszcze nie do końca tak ogarniają tego, e, tych wszystkich synergii i tak dalej. Na pewno pomoże nowym graczom. Kolejną bardzo dużą zmianą jest zmiana systemowa. E, zmiana w dystrybucji itemów. Była to rzecz, która tak naprawdę była niezmienna od, e, od bardzo, bardzo dawna. E, chyba nawet od początku w ogóle istnienia T F T. E, więc w końcu się za to wzięli i w końcu, e, spró-, e, spróbowali to zbalansować i generalnie nie będzie już takich sytuacji, gdzie będziemy mieli na przykład, e, bardzo, bardzo dużą różnicę, jeśli chodzi o komponenty, e, jeśli chodzi o nasz, e, w porównaniu do naszych przeciwników, bo na przykład były takie o, e, sytuacje, gdzie na przykład po wilkach ktoś miał osiem komponentów, ktoś miał jedenaście i to tak naprawdę jest <laughs> to jest tak naprawdę cały złoty augment, czyli komponent grab bag, więc, e, no to jest duży diff. E, I w tym momencie będzie to bardziej zróżnicowane. Generalnie, e, jeśli chodzi o takie zmiany, a zacznijmy może od tego, że na samym początku gry będziemy mieli gwarantowane to, że dostaniemy orba na dwa jeden. E, powoduje to to, że będziemy mogli kupić cały swój pierwszy sklep, bo czasami mieliśmy takie sytuacje, gdzie na przykład w pierwszym sklepie dwa unity nam zostawały, bo nie mieliśmy golda, żeby go kupić, żeby je kupić. W tym momencie zawsze będziemy je dostawać. Kolejną zmianą jest to, że w trakcie gry, w jakimkolwiek momencie gry, e, nie będziemy mogli być, e, stratni do jakiegokolwiek innego oponenta więcej niż dwa komponenty. E, dwa komponenty to jest max, e, wcześniej było to więcej. <clears throat> I generalnie Jeśli będziemy już stratni te dwa komponenty, to zawsze nam się to wyrówna w przeciągu jednego stage'a. Czyli dostaniemy po prostu te dodatkowe orby na następnych creepach, więc będziemy, jeśli chodzi o dystrybucję itemów w trakcie gry w- pomiędzy graczami, będzie ona po prostu bardziej fair. Kolejną zmianą jest to, że bonusowe orby, które dostajemy, e, będą e, równe dla każdego, bo na przykład były sytuacje, gdzie ktoś na przykład dostawał dodatkowego złotego orba, w którym był na przykład Tome of Traits, a ktoś inny dostał w trakcie tej samej gry zamiast tego Tome of Traits e, dostał na przykład dwa bonusowe <clears throat> zielone, przepraszam, niebieskie orby, w których na przykład był gold i jakiś tam item. Więc jakby w tym momencie, jeśli ktoś dostanie e, jakiś złoty orb, to inni też dostaną złoty orb. Jakby to value będzie e, to s- e, takie samo, a nie tylko jakby liczba tych, e, tych orbów, bo generalnie e, było to tak zrobione, że na przykład dwa niebieskie orby miały równowartość jednego złotego i tak mniej więcej to działało. Więc teraz już będzie zawsze to samo value e, dla każdego. I kolejną sprawą jest to, że będą teraz nowe warianty, jeśli chodzi o loot. E, już generalnie ten patch jest na live, ja tam widziałem, e, jak niektórzy właśnie się wypowiadali e, na temat tych rzeczy, e, że na przykład są starty z pięcioma komponentami, są jakieś różne dziwne rzeczy się dzieją, więc całkiem e, spoko będzie to, jeśli chodzi o różnorodność, bo będą nowe rzeczy z tymi komponentami się działy. E, pewnie po jakimś czasie się do tego przyzwyczaimy, ale generalnie no, e, w tym momencie są różne inne warianty po prostu tego lootu. Podsumowując te wszystkie zmiany, generalnie dla graczy, którzy nie są bardzo zaawansowani, którzy grają sobie for fun, e, tak naprawdę za dużo się nie zmieni, bo pewnie nawet nie zauważycie tych zmian, bo raczej rzadko liczycie komponenty swoje, przeciwników, jakby e, takie sprawy. Więc dla was po prostu dalej gracie, dalej gracie w gierkę, dalej, dalej dostajecie orby, dalej w nich będą komponenty, w nich będzie gold e, i tak dalej. E, po prostu to są takie zmiany, które e, może na wyższym poziomie będą miały trochę, e, trochę wię- większe znaczenie, ponieważ ta gra będzie bardziej fair, nie będzie takich różnic pomiędzy e, tym, kto ile dostaje w którym momencie. Także tak to wygląda. Dalej przechodzimy do kolejnej zmiany w systemie. Będzie to zmiana, będzie to w sumie wiele zmian dotyczących hero augmentów. E, do tej pory było coś takiego, że Hero Augment pierwszy na dwa jeden e, na, był totalnie losowy. E, nasz board nie wpływał w żaden sposób na to, co dostaniemy w tym Hero Augmencie. A na trzy dwa i na cztery dwa był już e, tailored, czyli po prostu e, w zależności od tego, jaki mieliśmy board, e, tak te e, nasze wybory e, wyglądały po prostu. Teraz będzie to troszeczkę doprecyzowane, ponieważ będzie to podobnie do Tome of Traits e, działało z aktywnymi traitami. I generalnie wygląda to tak, że jeśli nie mamy żadnego aktywnego trait'u, będziemy mieli zero po prostu e, slotów z tego trait'u.
jeden to będzie jeden, dwa, dwa, plus trzy, plus trzy. Aktywne traity to są te, które mamy jakby włączone. Powiedzmy, że jak mamy jednego brawlera, to to nie jest aktywny trait, jak mamy dwóch brawlerów, brawler się podświetla, to jest to aktywny trait. Czyli w momencie, kiedy na przykład będziemy mieli brawlera, mecha i na przykład defendera, będziemy mieli trzy aktywne traity e, i nasze hero augmenty będą e, z tych traitów brane. Takie traity jak Threat czy Ace to też są aktywne traity, po prostu mają jedynkę, a więc to też będą działa-, to też będzie działać jak aktywne traity. Więc e, miejcie na uwadze to na przykład, jakie aktywne traity macie przed e, trzy dwa i cztery dwa, żeby dostać te augmenty, które chcecie. Kolejną zmianą jest to, że trzeci slot w naszym Hero Augmencie nie będzie już zawsze supportowy. E, to jest coś, o czym dużo <laughs> graczy nie wiedziało, nawet ja się stosunkowo o tym dowiedziałem późno, ale, e, jak mieliśmy do wyboru trzy Hero Augmenty, niezależnie od kosztu tych Hero Augmentów, czy to były jedynki, dru-, dwójki czy trójki, e, piątki czy czwórki, zawsze nasz augment najbardziej po prawej stronie był supportowy. Więc na przykład po rolowaniu cztery razy zawsze ten po prawej stronie był supportowy. Teraz już tego nie będzie, e, więc to mój telefon jak coś. E, <laughs> więc, e, no, usunęli to po prostu. Kolejną zmianą jest to, że na trzy dwa i cztery dwa nie będziemy mogli już dostawać, e, trzech tych, e, takich samych kosz-, e, kosztów, e, unitów, jeśli chodzi o augmenty, czyli nie będziemy dostawać już dwa dwa dwa, trzy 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 albo cztery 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 albo pięć pięć pięć. E, generalnie celem tej zmiany jest to, że w momencie, kiedy na przykład jesteśmy skomitowani w jakiś komp, który nie korzysta z danego kosztu je-, unitów, zawsze będziemy mieli tą jedną opcję, żeby znaleźć coś innego. Nie będziemy mieli, będzie mniej sytuacji, gdzie dostaniemy augmenty, które zupełnie nie pasują nam do naszego kompu. Przykład, w momencie, kiedy gramy maskotki, e, i dostaniemy augmenty cztery cztery cztery, no to tak naprawdę nic dobrego nie możemy, e, nie możemy znaleźć. A zawsze jakby było trzy cztery cztery, e, albo cztery cztery pięć, e, no to ten Nunu albo ten Alistar mógłby się gdzieś tam znaleźć, nie? Więc to jest, e, dla takich case'ów, gdzie po prostu będziemy mieli większą, e, różnorodność tego i będzie mniej sytuacji, gdzie po prostu będziemy mieli dead augment. I ostatnią już zmianą, jeśli chodzi o hero augmenty, będzie to, że trójki ogólnie były najczęstszym hero augmentem, który się pokazywał, ponieważ była szansa na, e, na cztery, na dwa jeden, była duża szansa na trzy dwa, że dostaniemy, e, ten, e, trójkowy, największa w sumie, i na cztery dwa też również była szansa, że nawet dostaniemy trzy trzy trzy. Więc generalnie trójki były naj-, najczęstsze. <clears throat> Teraz, e, ogólnie trójki będą, e, mniej popularne, będą miały mniejsze szanse na trafianie się, więc, e, ten, ta szansa po prostu przejdzie na inne koszty, już trójki nie będą tak częste.
Dalej przechodzimy do traitów. Pierwszą zmianą to jest buff dla brawlerów na szóstce, na ósemce, pięć procent i dziesięć procent, jedenaście procent nawet. E, spoko, e, raczej wertykalne brawlery nie były tak dobre, lekki buff. Dalej gadżetiny, które <clears throat> po reworku pięć gadżetinów było bardzo, bardzo silne, szczególnie gdy daliśmy jakąś spatulę na Sorakę czy, czy na przykład Wukonga w Relolu. Więc e, bardzo silne. W sumie generalnie spoko, że pięć gadżetin zaczęło być grywalne i dzięki tych zmia- tym zmianom już nie były, już nie było to, nie był to dead trade, jak był wcześniej, nikt nie grał pięciu gadżetinów, teraz już grają, ale e, przez to, że były trochę, troszeczkę za silne, e, minus dwa procent, teraz będzie dziesięć procent, wydaje mi się, że dalej będą spoko. Dalej przechodzimy do undergroundów. E, undergroundy były bardzo silne w momencie, kiedy dostaliśmy je na początek. Tak naprawdę bez żadnego ryzyka mogliśmy na spokojnie przejść do drugiego, trzeciego heistu, które były bardzo, bardzo silne. I tak naprawdę e, ten cash out za trzymanie tych undergroundów dalej do jakiegoś piątego czy szóstego e, heistu był niewystarczający, e, biorąc pod uwagę ryzyko, które ponosiliśmy. Więc zazwyczaj undergroundy były po prostu takie, że dostawałeś e, je w early game, grałeś je zawsze, bo były broken do, e, przez, przez drugi, trzeci stage, potem wywalałeś i grałeś normalnie. Bez ryzyka, e, dawało ci dużo, e, dużo zastrzyk gotówki i po prostu mogłeś z nich szybciutko wyjść. W tym momencie wszystkie te początkowe heisty jeden, dwa, trzy, cztery dostają nerfy. No czwarty w sumie jest no, praktycznie na tym samym poziomie, e, a cztery, a potem pięć, sześć, siedem dostają buffy. Więc teraz faktycznie undergroundy to będzie taki risk it for the biscuit e, trade, gdzie żeby faktycznie wyciągnąć duże value, będzie trzeba podtrzymać te undergroundy trochę dłużej i dojść do tego piątego, szóstego heistu. Siódmy heist już w ogóle dostaje kosmiczny buff i jakby równowartość dwustu, dwustu dwudziestu golda to jest naprawdę bardzo dużo, e, więc no ciekawi mnie, jakie będą e, jakie będą kombinacje, czy to tam będzie się kryło e, w tych dwustu dwudziestu golda. E, na pewno będą jakieś śmieszne, jakieś ten, może jakiś mi się uda. E, chociaż nie, no pewnie mi się nie uda. Bo ja już, ja już ten set za bardzo nie gram, ale w, ale nie no, w sumie w ośmiu było przecież też są undergroundy, więc, więc możliwe, że jakiś, jakiś fajny klip e, na jakiegoś TikToczka uda mi się znowu e, złapać z, z siódmym heistem. Fajnie by było. Mm. Ale tak, generalnie teraz po prostu niższe heisty będą słabsze, wyższe będą silniejsze. Dalej, lekkie zmiany na one costy. Ashka, plus jeden, plus jedna sekunda na spell, trochę będzie dłużej trwał. Blitzcrank dostaje buffa na manę, będzie się częściej kastował, ale też buffa na A D, więc no <laughs> będzie po prostu troszeczkę mocniej bił. Dalej, Fiorka, podobnie do Blitzcranka, e, lekki buff na spell e, oraz pięć A D więcej, spoko się skaluje, Fiora jest duelistą, Oxforcem, e, szybko atakuje, wiadomo. Również Yasuo z lekkim buffem, e, minus dziesięć many, nic super e, kosmicznego, ale Trochę miłości dla Yasuo. Vi. Vi to jest champion, który był bardzo silny przez w sumie cały set, ponieważ ma bardzo silne traity. Eee, szczególnie ze swoimi augmentami bardzo dużo e, potrafiła wytankować. No i chyba zasłużony nerf. Wydaje mi się, że Vi dalej będzie grywalna ze względu na swoje traity, ale będzie już troszeczkę słabsza. Kolejne zmiany w czempionach to Nilah i Asol. Asol dostanie troszeczkę więcej attack speeda, natomiast Nilah e, będzie trochę mniej healowała, szczególnie ten healing był potężny na trójce i na trójce jest to duży, duży nerf. Jest to nerf głównie w comp z Yuumi, gdzie wszyscy się koło tej Nili e, przytulali i po prostu ta Nilah e, takim castem tak naprawdę healowała wszystkich do fulla i, i trzymała tą kompozycję w ryzach. Już nie będzie tak, ta, taka silna po tym patchu. Kolejne zmiany to zmiany w piątkach. E, Janna. Powoli Riot próbuje zrobić z niej carry. Dostaje coraz kolejne buffy. W tym, e, w tym patchu e, zwiększają jej jeszcze damage oraz zmniejszają troszeczkę cecek. A jeśli chodzi o swojego traita pogodynki, dalej Windy Weather jest zdecydowanie najsilniejsza, <laughs> pomimo wszystkich nerfów. E, dostaje kolejny nerf, teraz to będzie osiem i piętnaście procent e, na jedynce i na dwójce. Raczej nie spodziewam się, żeby Janna była jakimś e, super carry unitem, ale no nie wiem, może, może, może z tym augmentem, który w sumie w tym momencie jest jeden z najgorszych <laughs> augmentów, ale no nie wiem, e, nie wiem, co myślę o tej Jannie. Dalej Syndra, która również w podobny sposób jest zmieniana, e, ponieważ dają jej trochę więcej damage'a e, i zwiększają jej stuna, więc no duże buffy dla Syndry tak naprawdę, która w sumie już w tym momencie była całkiem silna w jakichś kompozycjach z Heartem, podawała bardzo dużo frontu, a teraz jeszcze będzie dawała więcej C C i więcej damage'a. Natomiast Urgot e, no był bardzo silny, e, bił, tak naprawdę Urgot miał wszystko. Miał duży damage A D, single target, miał A O E spella, e, nakładał na przykład jakieś Morello z tym spellem, bo był duży, duży zasięg tego spella, znaczy duży, e, duży range, w sumie no range na całą mapę, ale że, że szeroki, no ta fala była, e, wiadomo. E, no i jeszcze dredżował nam e, skarby i dawał nam ekonomię, czy też, e, jed-, e, czy też itemy, jeśli trafiliśmy go early, to w ogóle byliśmy ustawieni. Więc no, Urgot bardzo silna piątka. E, teraz dostaje trochę nerfy, troszeczkę mniej damage'a, e, ale również, e, trochę mniej many na początek, więc będzie szansa, że na przykład, e, Urgocik jeden bez niczego nam się już nie skastuje, ponieważ braknie mu tej many, więc to jest, e, wydaje mi się, że, że najważniejsza zmiana, że, e, że ten Urgot jeden to już nie będzie taki murowany cast. Więc całkiem spory nerf dla Urgota. Dalej przechodzimy do itemków. W tym patchu bardzo duży nacisk został, e, poczyniony na Radiant itemy, żeby je zbalansować, żeby troszeczkę <clears throat> zbuffować te słabe, znerfić te mocne. E, nie będziemy tutaj chyba, nie będę tutaj czytał wszystkiego. E, możecie sobie zobaczyć e, Archangel, Betek, Guardbreaker, Hoi, Infinity, R F C, Titan dostają e, buffy, Zz'Rot, Bramble, Locket dostają nerfy. Jeśli chodzi o zwykłe itemy, również Archangel, który był troszeczkę underperforming, dostaje piętnaście many na początek więcej. Q S S dostaje trzy sekundy dłużej trwania tego C C Immune'a. R F C pięć procent lekki buffik, więcej attack speeda. E, również Ornn item, czyli Infinity Force, dostaje znowu, znowu zmianę, jakby nie wiem, oni to dodają, zabierają, znowu dodają, znowu zabierają. E, mówię tu o crit chance'ie. E, w tamtym patchu, chyba, nie, chyba dwa patche temu, Ornn e, Infinity Force dostał buffa, gdzie dostawał manę i kryta. Mana została, kryta zabrali. No raczej już wtedy mówiłem, że z tym krytem to przesadzają. E, no i teraz wracają z powrotem do, do braku kryta. E, jeśli chodzi jeszcze o item gadgetinowy, o B T K, dostanie buffa. Raczej był najsłabszym itemem, e, jeśli chodzi o gadgetiny, dawał bardzo mało value, szczególnie że też nie było za bardzo gdzie tego B T K położyć, zazwyczaj dawało się go po prostu na Ankę dla tego shielda e, z procentowego H P. W tym momencie będzie dawał więcej A D, będzie dawał więcej omnivampu i w połączeniu z Gnarem, który już nadchodzi w secie osiem i pół jako nowy gadgetin, będzie, myślę, że naprawdę całkiem silny. Kolejne zmiany dla augmentów. Pierwszą z nich będzie A F K. A F K był bardzo potężny, minus dwa golda, dalej będzie silny, ale zasłużona zmiana. Build Different, raczej słabe. Tutaj buffy dla dwójki i trójki. A, w sumie no tylko jest dwójka i trójka, bo przecież jedynkę już usunęli. E, w sumie buffy na każdym stage'u, spoko, jak najbardziej zasłużone. Dalej Cybernetic Shell, który tak naprawdę był niegrywalny przez cały set. Jakby dziwię się, że dopiero teraz te buffy się pojawiają, bo buffy dla cybernetyków wyda-, wydaje mi się, że powinny być już dużo wcześniej, bo tak naprawdę no praktycznie się w ogóle nie brało e, tych cybernetyków. Jedyna sytuacja to chyba kiedy grałeś po prostu Star Guardiany i brałeś uplinka, e, żeby po prostu dawać więcej many, e, czy tam jakieś spellslingery. A jeśli chodzi na przykład, <clears throat> jeśli chodzi na przykład o Shell, e, to praktycznie niegrywalny. E, więc dostaje buffa na, na każdym, e, na każdym levelu, na jedynce, na dwójce, na trójce. Będzie dodatkowo dziesięć armora, więc no w końcu ten buff, nie? E, również Electrocharge, który był mocno znerfiony kiedyś i teraz powoli wraca, powoli dostaje buffy. E, podobnie jak Luden też e, kiedyś na początku tego setu był bardzo mocny, e, znerfili go.
I teraz powoli wracają, powoli próbują znaleźć to, to, to dobre miejsce dla tych augmentów. E, High Roller z ośmiu golda przyszedł na trzy golda, teraz trzy golda przechodzi na pięć, lekki buff, wydaje mi się, że spoko. E, I ostatnia zmiana, chyba taka trochę smutna, no bo jajeczko, które wszyscy uwielbiają, e, było trochę za silne w sytuacjach, gdzie faktycznie faktycznie brałeś go po prostu wtedy, kiedy miałeś dużo H P e, i miałeś tak naprawdę pewne to, że ci się to jako wykluje. E, teraz e, no już nie będzie takie pewne, bo potrzebujesz jednej tury więcej. Dalej przechodzimy do zmiany w crownach. Crowny, jeśli ktoś śledził statystyki augmentów, e, większość z tych crownów miały naprawdę jedne, jedne z topowych e, average placementów, czy to Anima Squad, czy, czy Prankster, czy Gadget, naprawdę były bardzo, bardzo potężne. E, I po prostu teraz niektóre te właśnie jedne z najsilniejszych e, crownów zamiast całych itemów będą dostawać połówki, żeby gdzieś tam zbalansować je w kontekście innych, e, innych emblemów, ponieważ no trade trade nierówny. Na przykład jeśli dostajesz Anima Squad, to dostajesz dużo, dużo większy spike niż na przykład przy jakimś dueliście e, czy brawlerze, więc te właśnie najbardziej, najlepiej performujące e, crowny dostały zmianę z e, full itemów dla, na połówki. Wydaje mi się, że to jest olbrzymi nerf e, i możliwe, że teraz e, z tego topu te augmenty spadną nawet poniżej przeciętnej, ale szczerze mówiąc nie wiem, jak do końca będzie, bo, bo możliwe, że na tyle są te e, emblemy silne, że i tak się utrzymają, ale <clears throat> na pewno jest to olbrzymi nerf. Jeszcze kilka zmian w Hero Augmentach. Camille Carry dostanie duż, dużo mniej shielda o, o sto procent, o jedną szóstą mniej. E, Draven Carry minus dziesięć procent A D. E, Soraka Support to jest w sumie duży buff, bo to jest buff aż o, e, aż o pięć many co pięć sekund. Raczej ta Soraka Support nie była za dobra, e, ale no to jest dużo, więc mi się wydaje, mi się wydaje, że teraz już będzie dobra. E, ale Soraka też ucieka w, e, w połówce setu, więc e, za długo się nie nacieszymy. Podobnie do Zaka, e, ponieważ e, dostaje buffa na supportowy augment, czyli na ten augment, który w sumie ktoś w ogóle grał kiedyś, bo ja chyba raz tylko na początku i nigdy więcej. To jest ten, za-, to jest ten augment, który przemieszcza swoje jednostki razem z Zakiem na backline i stunuje, więc ten stun będzie dłuższy, ale tak tego nikt nie bierze, więc whatever. E, Nunu support e, również z lekkim e, nerfem pięć A P na start mniej. I dalej, e, kończąc już, e, taka już <laughs> mała tradycja tego setu, w tym secie jest milion bugów, e, nawet e, z, pewnie w-, o większości nich e, nie wiemy, nawet ja pewnie nie wiem, e, bo jest ich po prostu tak dużo. Tutaj kolejna, e, <laughs> kolejna lista tych, które udało się naprawić e, w tym patchu. Jeśli, e, jeśli ktoś ma ochotę, to, To śmiało możecie sobie przeczytać. Ja sobie to czytałem. Jest kilka takich, które, które faktycznie zauważałem i, i które wkurzały, a, a nawet niektórych, szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że istnieją, więc no ciekawe, ile jest jeszcze tych, które, które są i które nas męczą, a nawet nie wiemy, że istnieją. E, także jak ktoś chce, to zerknijcie sobie, przeczytajcie sobie. E, a ja w sumie będę się powoli żegnał, bo, bo to było na tyle, jeśli chodzi o ten patch. E, dzięki wielkie za oglądanie, wpadajcie na streamka, e, wpadajcie na inne moje e, socjale, zapraszam na Discorda nowego, który, e, który się założył <laughs> niedawno, coś tam się na nim dzieje, e, <laughs> jeszcze niedużo, może kiedyś się będzie działo więcej, ale, e, ale polecam wpaść. E, zapraszam co, na streamka mówiłem, na TikToka, też spoko by było. E, pamiętajcie, żeby zostawić suba i tam inne rzeczy, bo, bo to jednak y, będzie mi pomagało, tam e, filmiki lepiej, no nie wiem, jak to działa, ale będzie dobrze. E, no i w sumie co, tyle. Dzięki bardzo. E, do następnego, I guess. Trzymajcie się, pa pa.